Wysoka Izbo, mamy realny, ciężki kryzys w publicznej ochronie zdrowia. Mamy odwoływane zabiegi planowe, mamy zagrożone programy lekowe, mamy sytuację, w której tak naprawdę publiczny system się sypie, a korzystają na tym podmioty prywatne. Mamy poważną sytuację w polskiej nauce. Bardzo głęboki deficyt w Narodowym Centrum Nauki, brak środków na badania podstawowe. W tym budżecie nie zabezpieczyliście środków na infrastrukturę naukową. To jest kolejny budżet, w wyniku którego młodzi naukowcy będą w Polsce dostawali 3500 zł brutto. To jest budżet wielu błędów, po prostu błędów, bo te decyzje, panie premierze, to są strategiczne błędy, za które odpowiedzą tysiące chorych, ale których efektem będzie także to, że będziemy tracić kolejne talenty, że młodzi naukowcy, młodzi badacze, którzy mogli Polskę rozwijać, wyjadą za granicę i tam będą budowali siłę innych krajów. Drodzy Państwo, odrzuciliście Państwo wszystkie poprawki Razem, choć proponowaliśmy wam proste rozwiązanie. Rozumiemy, że ze względów godnościowych nie mogliście za nimi zagłosować, ale proponowaliśmy, weźcie te poprawki, zgłoście je w imieniu klubów koalicyjnych, ale nie zrobiliście tego. Zamiast tego mamy jeden z najbardziej skandalicznych budżetów, antyrozwojowych budżetów, jeżeli chodzi o wydatki badawczo-rozwojowe, jeżeli chodzi o naukę. Mamy budżet, który jest zapowiedzią głębokiego, ciężkiego kryzysu publicznej ochrony zdrowia w kolejnym roku i krzywdy tysięcy ludzi. Razem nie może poprzeć tego budżetu. Zagłosujemy przeciwko tej ustawie. Dziękuję.